Stań obok, a nie w samochód włazisz.
Tak?
Jeszcze dalej krok daj. Złapiesz się.
Zadowolony?
No, weź krok w tamtą stronę. O tak. Cześć, dzisiaj pokażemy Wam Citroena C cztery Cactusa. Mamy takie auto do dyspozycji z dwa tysiące osiemnastego roku. Egzemplarz e, poliftingowy z silnikiem tradycyjnie, jak to P S A jeden dwa, puretech, benzyna, ta słynna.
Jedni lubią, drudzy nie. Samochód y, zaprezentowany w dwa tysiące czternastym roku, w dwa tysiące osiemnastym był lifting. Było kilka zmian, głównie jeżeli chodzi o przód, y, i tutaj, y, drzwi, tak, te, te takie plastikowe nakładki.
No tył się też zmienił w tych poliftowych kolory.
No generalnie trochę, trochę zmian w tym aucie było, doszły tam jakieś silniki do niego. Mm.
To jest ten podobno poprawiony, a czy poprawiony, to zaraz zobaczymy.
No i samochód był produkowany do dwa tysiące dwudziestego roku.
Czyli co, pokazujemy Wam tego trochę kosmitę. Zacznijmy od przodu. Auto ma tak, tutaj, tu, w tej listwie, światła do jazdy dziennej LEDowe. Tutaj mamy te światła e, robocze, można tak powiedzieć, czyli drogowe i, i mijania. No i tutaj też na dole jest kierunkowskaz, nie? Na dole mamy jeszcze, na samym dole zderzaka w tej dokładce plastikowej e, halogeny, no i czujniki parkowania, nie? Tutaj jest akurat wersja bez czujników. No tak jak,
Samochód w ogóle jak tylko wyszedł, to zrobił taki szał jak, y, pierwszy Focus albo Civic U F O.
no to był mega dziwny samochód, nie?
Tak, był dziwny samochód, nie było takich aut, każdy gdzieś tam się nim interesował, pamiętam, że strasznie było reklamowane wtedy jak wyszło, ale
Tak. I to był taki samochód dla odważnych. Znaczy to się to chyba dosyć dobrze im sprzedawało.
tak.
E, w ogóle ten przód tego przedlift, polift jest bardzo mało e, różnic widać z tyłu. No, są zmienione lampy i, i to głównie rzuca się w oczy. No i z boku, no bo wiadomo, oni trochę odeszli od tych airbumpów, nie?
Tak, bo chodziło o to, żeby samochód bardziej nawiązywał do premium i dlatego się tego pozbyli. No co za tym idzie, już mniej można sobie to drzwiami gdzieś tam obijać, bo to auto jest ogólnie idealne na Francję, Włochy, bo tam po prostu mają takie podejście, że zderzaki służą do zderzania. Nie jest tak jak u nas, że samochód dziesięcioletni ma być cały w oryginale, oni tam tych aut po prostu używają.
No.
No i na tamtych rynkach ten samochód myślę, że się całkiem nieźle sprawdzał, chociaż u nas też.
W ogóle ciężko skwalifikować, czy to jest hatchback, czy to jest S U V, czy to jest crossover.
To jest crossover.
No on jest taki dosyć niski na crossover. Ja bym powiedział, że to jest zwykły hatchback, nie? On jest troszeczkę podniesiony, no ale powiedzmy Captur, no to jest dużo wyższy dachem, wyżej się siedzi, powiedzmy taki największy konkurent, no bo stylowe auto gdzieś tam z Francji takich rozmiarów, no to jest Captur, nie?
To jest taki troszeczkę podniesiony hatchback, coś takiego, nie?
Captur mimo wszystko jest ciekawszym samochodem, lepiej się siedzi, lepiej jeździ, lepiej wygląda, jest taki może mniej odważny, chociaż to też ma dużo zalet ten, ten Cactus, ale jednak Captur wydaje mi się, że był taki przyjemniejszy. Znaczy no to jest późniejszy, tak, bardziej stonowany.
Bardziej, bardziej taki stonowany jest. No Kaktus jest taki odważny, ale jak ktoś chce auto, którego za często na ulicy nie zobaczy, to można się zainteresować, bo mało ich jest.
No to jest to. Znaczy na pewno też C cztery, no
Zwłaszcza po liftu, bo przedliftów już trochę jest, można zobaczyć, ale poliftowych jest bardzo mało.
C cztery C cztery ogólnie, bo to też te samochody dopiero z zachodu do nas przyjeżdżają. To jest świeże auto, w Polsce nie sprzedało się tego dużo i dopiero one będą napływać z zachodu, także będzie ich coraz więcej.
Dobra.
Wspomnieliśmy jeszcze wspomnieć przy Kaktusie i Capturze o pięćset L C, no to to też będzie taki stylowy samochód gdzieś tam z Włoch akurat, który też będzie do tego porównywany. Ale powiem szczerze, jeśli miałbym wybierać z tych wszystkich trzech, to bym wziął albo Captura, albo Kaktusa. Dla mnie pięćset jest w ogóle poniżej krytyki.
No Fiat, już po, powiedzieliśmy już w, w pierwszym w naszym filmie w sumie, co myślimy o Fiacie.
Jest Fiat, to jest Fiat, nie? Tak, przy pięćset zwykłe i, i no niby ktoś jak nie ma porównania, no fajne jest i tak dalej, ale to czuć, że w tych samochodach czuje się dużo lepiej. Są moim zdaniem solidniej wykonane niż Fiat. E, dobra, lecimy od początku. Tutaj wiadomo, że jakieś tam wlociki to jest fajne. E, mamy bardzo fajne felgi, nie? To jest taki odpowiednik Citroena na Alfa Romeo na te telefony.
Tak.
Także myślę, że wygląda to ciekawie. E, tutaj są te airbumpy, nie? Tutaj jest akurat wersja bez, tu jest wersja w ogóle bez.
No dużo mniejsze są w polifcie.
E, są wersje z takimi mniejszymi tymi airbumpami. Tych starszych były gdzieś na tej wysokości i były większe, nie?
Tak, dużo, dużo wyżej, dużo wyżej były, no.
W przedlifcie. E, co jest ciekawe, zobaczcie sobie na, nie ma tutaj szybki. E, tutaj jest ta szyba wielka i ona nie jest odsuwana do dołu, nie jest opuszczana. Ona jest w ogóle uchylana jak w Cinquecento, jak w Seicento, jak w B cztery sześć, tylko nie elektrycznie, nie? Mamy coś takiego, patrzcie sobie, uchylamy i tak jest szyba otwarta.
Aż mi niektórym jak maluchami jeździli, to się mogło przypomnieć, albo
No, przypominają się takie lata, ale wiecie dlaczego oni to robili? Bo czuć, nawet jak jechaliśmy przez chwilę tutaj na nagrania, że to auto jest mega lekkie. Oni je robili w taki sposób, żeby na maksa je odelżyć, bo przez to idzie ekologia, niskie spalanie, dynamika i tak dalej, nie?
koszty, przede wszystkim o koszty chodziło.
Koszta, tak, czyli sto procent jest odelżony.
Przecież tutaj, żeby jakiś moduł dołożyć, czy sterowanie, to jest dużo drożej niż zrobić takie coś.
Tak, a zobaczcie ile takie drzwi są teraz lżejsze, nie? Dzięki temu, bo, bo to nie waży nic takie zapięcie.
Tak. No tutaj mamy napis kaktus, tak żeby nie zapomnieć.
Tak, taka listewka, tutaj jakieś przetłoczenie. No i przechodzimy do tyłu, no tu się dzieje najwięcej. Ogólnie to mi się ten poliftowy kaktus mniej podoba niż przedliftowy, nie?
Mi też.
Bo przedliftowy ma tutaj wyżej gdzieś klapę, tu ma takie jakieś ładniejsze te lampy, a tutaj te, te lampy.
Przedliftowy był taki, powiem wam szczerze, że te lampy z tyłu to mi przypominają Phaetona albo Audi A osiem, trochę coś takiego, nie?
No coś takiego, no coś takiego. One fajne są, no bo są full ledy, nie? Tutaj już te takie ala światłowody, coś takiego, że jest cały taki element świecący. Eee, no ale no, kwestia gustu. No on jest taki odważny, taki trochę dziwoląg, a jest po prostu inny, nie?
Albo się komuś to auto podoba, albo nie.
Tak. Eee, czujniki parkowania fajnie zrobione w tym plastiku, nie są, nie jest zderzak podziurawiony. I co? I tyle. Zaraz Wam pokażę ogólnie, nagramy jak te światła świecą. Zapalimy sobie auto i zapalimy sobie te światełka, będzie widać.
No nie wiem, czy to zobaczycie, bo jest widno, widać.
Co o na tej lampie będzie lepiej, bo jest w cieniu. Zobaczymy sobie z przodu te lampy, jak one świecą.
Czyli tak jak macie, są światła, auto skręcone ma kołami w prawo, więc jest w lewo w zasadzie, więc jest doświetlanie zakrętu włączone. I tutaj widzicie, mamy światło robocze na dole e, i u góry cały czas się świeci L E D.
Od razu mówię, że te lampy na górze to tak naprawdę nie migają, tylko nagrywamy w sześćdziesięciu klatkach i dlatego wam się wydaje, że miga.
Może tak się wydawa. Tu jest fajny bajer. Zobaczcie sobie wycieraczki. Wycieraczki mają, yy, są dysze w wycieraczkach, nie? Więc tutaj elegancko rozpryskuje, nie ma w masce, nie ma w podszybiu, tylko no, specjalne wycieraczki niestety.
Ale wiecie... Tak, no to niestety, ale będą droższe na pewno od zwykłych, no coś za coś.
No i nie kupicie ich w Lidlu. Pokażemy, pokażemy go trochę w środku. No i zaczynając od boczka drzwiowego, patrzcie, co tu się dzieje. Widzieliście coś takiego? Patrzcie, jest jak uchwyt od torebki.
Znowu, zno, znowu, znowu jak maluch trochę.
Znowu jest uchwyt do torebki, to nie jest jakieś tam parciane czy coś, to jest po prostu tak wyprofilowany plastik. Wydaje mi się, że fajny pomysł z fotelami. Wyglądają fajnie, siedzi się w nich dobrze. E, nie narzekałbym na te fotele. Jak na taki miejski, normalny, zwykły samochód jest, jest spoko. E, materiał też taki fajny, widać, że się łatwo będzie czyścił, e, zwłaszcza tutaj, gdzie najczęściej się brudzi, także nie będzie z tym problemu.
No tu warto dodać, że auto ma bardzo mały przebieg, akurat ten egzemplarz, tak?
Tak, sześćdziesiąt dziewięć tysięcy, także można powiedzieć, że pachnie nowością.
Także no to jest nówka praktycznie, także tak, tak praktycznie jako nowe wygląda, tak?
No. Mamy tutaj kierownicę z pełną multifunkcją. Co jest fajne, zobaczcie sobie, ona jest tutaj spłaszczona i u dołu jest spłaszczona.
Tak, spłaszczona. Kierownica jest trochę jak w Peugeotie dwieście osiem, tylko jest, wydaje mi się, że większa, ale jest bardzo podobna.
Dokładnie. Teraz włączymy sobie zapłon albo w ogóle zapalimy wóz.
No nie ma fizycznych zegarów, tak jak widać. Jest tutaj taki pierdolitewnik, tak bym to nazwał.
E, wadą jest tego tak, że nie mamy wpływu, co się tutaj wyświetla. On jest stały. Nie ma tutaj, możemy sobie, jak włączymy sobie komputer pokładowy, e, zaraz niech nam to się odpali, widzicie, ile to trwa.
Yy, no te systemy multimedialne we Francuzach to...
Widzicie, ile to trwa i chcecie sobie na przykład włączyć teraz temperaturę, jak się świeci Citroen, nie zrobicie nic. E, pokaż te zegary. E, zegary są takie, nie ma tutaj obrotomierza, jest tylko poziom paliwa, przebieg i kilometry i tyle, jakieś podstawowe kontrolki. Jeśli chcecie komputer pokładowy sobie skorzystać, to mamy tutaj, się wyświetla.
Czyli na tym dużym tablecie, tak?
Tak, i z niego jest obsługiwany cały wóz.
Klimatyzacja, wszystko tak naprawdę, nie?
Klima, e, mamy tak, najpierw multimedia muzyczne, e, nawigacja, widzicie, jak to świetnie wszystko działa.
Tu mamy jakiegoś Androida?
Tak, tu jest Android Auto CarPlay, ale zobacz, jak to działa.
No niezbyt responsywne to jest.
Dobra, e, coś nam się pojawiło. Mamy tutaj klimę, czyli mamy tutaj siłę. O, teraz się włączyła nawigacja. Auto zaraz po odpaleniu. Jak już chwilę to się wszystko uruchomi, to jest lepiej, ale zaraz po odpaleniu, no niestety tak to działa. E, mamy tutaj klimę, mieliśmy wcześniej nawigację, tutaj mamy strefy, tutaj jest e, wyżej, niżej, cieplej, zimniej. E, mamy telefon, e, mamy jakieś aplikacje, no tutaj jest właśnie ten CarPlay, Android Auto.
E, mirror link jakiś, e, no i co? I tu mamy pojazd, tak? Wszystkie jakieś tam sterowanie tym.
No czyli powiedzmy tak, w trasie to może denerw-, w trasie może denerwować trochę obsługa tego.
Pokrętełko mamy, tylko głośniej, ciszej. E, wiecie co, tutaj jest tak, może denerwować i nie może, tu jest też łatwo zrobione, mamy przycisk na kierownicy, mój ojciec się na przykład tym podnieca, e, i auto w zasadzie głosowo dosyć dobrze to działa, może napisać es em es a, tak, po polsku, napiszesz es em es a, zadzwonisz do kogoś, ustawisz tam temperaturę, nie, no to, to głosówka ta, ta działa w miarę, w miarę w porządku.
No, no jest multifunkcja. Nawet po polsku. Skrzynię mamy manual.
E, lusterko fotochrom, skrzynia, manual, ale jest dobrze.
No patyk, pięciobiegowy tutaj, ale były też szóstki. O s-, w mocniejszych wersjach były szóstki, ale o skrzyniach powiemy przy silnikach, także to później.
E, powiem wam tak, to jest tak, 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 tak. Tu jest piątka i, i, i jeździ to dobrze. Tutaj mamy jakiś taki duży schowek, yy, daszki. Jak się siedzi? Siedzi się nisko, ale wysoko. Jesteśmy wysoko dachu, ale nisko siedzimy w tym samochodzie.
W sensie nad nawierzchnią, tak?
Tak, w auto jak wsiadacie sobie, no to jest niskie. Mimo że wydaje się, że jest wysokie, siedzicie nisko, ale tutaj patrzcie na mnie, tak.
Czyli nie jest, nie jest tak jak w jakiejś B M albo Hondzie, że nisko siedzicie, nie?
Ja jak patrzę na prosto, tak jak, jak siądę na prosto, mam metr osiemdziesiąt wzrostu, to widzę o tutaj daszek i ten, nie widzę drogi, muszę się patrzeć w dół, nie?
No ja mam metr sześćdziesiąt pięć, to dwie pięści mi wchodzą nad głowę, nie? No. <laughs> Trzeba wejść, zapomniałem.
Tu jest podłokietnik nawet, zobaczcie sobie, jak klasy jest podłokietnik, nie? Ale, ale czujesz, jak jest ciasno w tym samochodzie?
Regulowany chociaż? Nie.
Mi się wydaje, że Captur, czy jakiś nawet mniejszy, powiem Ci, w i dwadzieścia, którego nie nagraliśmy, i dwadzieścia, yy, i dwadzieścia jest, mimo że wydaje mi się, że jest mniejszym samochodem, ma więcej miejsca w środku. Tu jakoś jest tyle tego plastiku, tego wszystkiego, że czuję się ciasno. Mimo że on nie jest jakiś tam mały w środku, to czuję się tak jakoś ciasno, obudowany strasznie. Wydaje mi się, że Captur ma no, masywny.
Znaczy te, te fotele są, zobacz, takie dosyć szerokie, grube. No.
Znaczy jak już siądziecie sobie i zajmiecie miejsce, to jest wygodnie. Jak ktoś lubi być obudowanym w samochodzie, zamknąć sobie drzwi i mieć blisko, że taki otaczający w tym samochodzie, to, to spoko. Jak ktoś lubi przestrzeń, to wydaje mi się, że, że nie bardzo.
Znaczy z tym wnętrzem to jest ogólnie tak, że jak się komuś podobają klasyczne wnętrza, no to po prostu nie jest to auto dla niego, no i tyle.
No, znaczy nie, no to wnętrze jest zaletą, bo to jest coś innego, tego nie macie nigdzie indziej, nie?
No jeżeli komuś się coś takiego podoba, tak?
Także te, ta deska, te schoweczki i tak dalej, no to, to, to jest fajne.
Ale jeżeli ktoś chce samochodu, żeby były klasyczne zegary, normalne pokrętła i tak dalej, no to, no to nie.
Znaczy jak jesteście z, znudzeni Fordem albo Oplami, które wszystkie są takie same, albo Hyundaiami, no to to jest fajny samochód, no bo to jest coś innego, nie?
No i tu można siąść i sobie dziesięć zdrowasiek odmówić, bo modlitewnik jest, nie? Także
Pokażemy wam jeszcze tył. W ogóle jeśli chodzi o boczek, to jest fajnie, bo jest schowek i rączka w jednym, nie? Także na maksa pomyślone. Tu jest znowu duży schowek, także jakieś wody, napoje i tak dalej można sobie wsadzić.
Na nogi miejsca jest wystarczająco, bym powiedział. Trzeba pamiętać, że to jest małe auto. No i ja znowu...
On siedzi, siedzisz za sobą teraz, trzeba dodać, tak?
Tak, tak. E, tylko że znowu ja teraz siedzę za sobą, to jest jakiś wieszaczek, coś tam, ale patrzę się nie przez szybę, tylko patrzę się przez dach.
Nie no, taki gość normalnych rozmiarów powiedzmy, no bo ja to się wszędzie zmieszczę, tak?
Mm.
Ale chłop normalnych rozmiarów to się zmieści.
No, no taki... Da się tu jechać, jest wygodnie, ale na przykład no dach mi zasłania, nie? No jest taki, kurde, górą znowu przycięty, żeby, broń Boże, nie patrzeć w bok.
No i tutaj znowu ta szyba.
No, także, także nie wiem, czy on jest duży, czy mały.
Ciężko to jedną ręką.
Właśnie ten zawias.
No tak się, tak się to uchyla.
I tak się zamyka. Proste, nie zepsuje się.
Proste, tanie, nie ma się co psuć.
A jak się złamie, to się będzie na pewno taniej, żeby kupić.
Nie, no to w serwisie grosza taka klamka kosztuje na pewno, także nawet jak dzieciaki połamią, to
Bagażnik. No i bagażnik tutaj też jest mały. Otwór.
masz.
Eee, co, będziesz się ładował do środka?
No mam czyste buty, to wejdę.
No dobra. A nowe chyba w Lublinie byłeś, to kupiłeś.
Dobra. Tak, no.
O kur...
Świetny to, bo wstyd, kurwa, będzie wieśniak do Lublina pojechał.
Nie, no dobra. <laughs> Nie, nie wycinaj.
<laughs> Dobra, dobra, sprawdzamy ten bagażnik.
No.
Nie no, powiem, powiem wam, że
Tylko nie naświn. Nie no, jest spoko.
nóg nie, nóg nie wyprostuje, ale
<laughs> Jest spoko. Znaczy, patrzcie, nawet jemu było ciężko tu wejść, bo jest wysoki ten próg.
świnia, świniak wchodzi. Jest wysoki próg, no.
Patrzcie, jaki jest wysoki. Wysoki ten próg, e, mały otwór, także tutaj lodówek nie przewieziecie.
Ale umówmy się, że raczej w bagażniku ludzi nie będziecie wozić, więc, więc to nie jest jakiś tam problem. Jakieś tam torby na wyjazd można spakować.
Zapomnieliśmy tablic Audi to Audi, także no niestety niektórzy użytkownicy będą niepocieszeni.
Ale mamy włókno węglowe za to.
O, właśnie, tu jest ramka z włókna węglowego.
To też pasuje. No.
No, to ciekawe.
Dobra, co, silniki?
No silniki, podoktoryzujemy się trochę, bo tutaj jest o czym mówić. Tanio, patrzcie, nawet nie dali plastiku, tylko wygłuszenie.
Tak. Jeżeli chodzi o gamę silnikową w tych autach, to nie była bardzo duża, bo tak naprawdę to można powiedzieć, że były dwa silniki, a tak naprawdę cztery, bo w przelifcie były jeden dwa benzyny, wolnossące i turbo i diesle jeden sześć H D I. Natomiast po lifcie troszeczkę pozmieniali, bo już były tylko jeden dwa turbo, jeżeli chodzi o benzynę, i jeden pięć, jeżeli chodzi o diesla H D I. Jeżeli nie chcecie mieć problemów z silnikiem, to najlepiej właśnie kupić jeden sześć. Miałem trochę H D I-ków w życiu i to są naprawdę udane jednostki w większości przypadków.
Przeżywają dużo.
Tak, naprawdę dużo. Mam nawet takiego jeden cztery, który ma już trzysta pięćdziesiąt tysięcy, nic mu nie jest.
No to zobaczycie na nim.
Tak, także naprawdę tutaj jeżeli chodzi o diesle, to, to było w porządku. jeden pięć już miały troszeczkę problemów, yy, chociażby jeżeli chodzi o AdBlue i te łańcuszki tutaj na rozrządzie z tyłu, ale i tak nadal to były bardzo udane jednostki.
Nie wiem, czy są właśnie te jeden pięć bez AdBlue. Jak są bez AdBlue, no to zrobicie sobie łańcuszek i będziecie jeździć. Jeśli z AdBlue są tylko i wyłącznie, no to te jeden pięć nie lubią tego AdBlue, jest zawsze jakiś problem.
Ale dosyć o dieslach, bo generalnie diesle francuskie to chodzą, ale pogadajmy sobie o benzynach.
Benzynki. Teraz, no.
Powiedziałem, że były wolnossaki, ale były też turbo No i tutaj mamy właśnie jeden dwa PureTecha Turbo na słynnym pasku w oleju. I tutaj kolega chciałby troszeczkę się podoktoryzować.
Tak, trzymaj. Ja muszę trochę obronić ten silnik, bo on był gdzieś u Chrisa i tak dalej, jest, jest filmik, który jest analizowany, ten silnik od A do Z i on nie jest źle wykonany, w sensie słabo, jakoś tam bez zapasów. To jest dobrze wykonany silnik, to jest wszystko grube, on znosi duże obciążenia, to jest trzy cylindry, auto jest bardzo dynamiczne, no chodzi wiadomo jak trzy cylindry, ale, ale jest dynamiczne, lubi obroty i tak dalej.
No ale już chyba każdy się przyzwyczaił do tego.
Tak, bolączką tego silnika jest pasek w oleju. No niestety jest ten pasek w oleju i tyle. Trzeba po prostu o to dbać. Pierwsze, kupić auto z jak najmniejszym przebiegiem i sprawdzić, czy w tym silniku był wymieniany rozrząd. Ja to bym powiedział, że tutaj się robi co trzy wymiany oleju, maksymalnie rozrząd.
Tak. E, kolejna rzecz, że nie jeździmy tym silnikiem w procedurze long life. To jest, to jest ważne.
Oczywiście, to też.
I kolejna rzecz, akurat w tym przypadku nie jesteśmy.
Trzy, cztery dychy i rozrząd, oleje co dychę max.
Tak, ale kolejna rzecz, no w tym przypadku nie jesteśmy mądrzejsi od producenta, czyli taki olej, jaki on zaleca, taki lejemy do tego auta.
Ale słuchajcie, we Francji umieją obsługiwać te silniki i one tam robią po trzysta tysięcy kilometrów bez problemu. Yy, tylko u nas w Polsce jak się robi sto, sto dwadzieścia tysięcy na tym rozrządzie, to on nie zrobi, bo od razu się zatrze.
Nie, bo rozpuszcza, rozpu-, bo o co chodzi z tym paskiem?
Co robią we Francji? Ja opowiem.
Ten pasek się rozpuszcza i zapycha po prostu po-, smok pompy oleju, tak?
Tak. Tak, tak. Nie można za długo jeździć na pasku. czterdzieści tysięcy nawet na tym poprawionym to jest maks dla profilaktyki. On nie jest drogi, to nie kosztuje wiele, ale wymieniacie no raz na trzy lata pasek i, i macie święty spokój. E, tak, pasek się rozpuszcza, zatyka pompę oleju. E, najpierw auto zaczyna brać ten olej, bo pierścienie oczywiście dostają i zaczyna się rozszczelniać ten motor.
No, a na koniec opierdala panewę.
A na koniec y, uwala panewkę, zaci-, zaciera się, bo y, jest, zatyka y, smok y, olejowy i po prostu nie ma jak ciągnąć oleju sobie. E, czyli tak, kupujecie taki samochód, wymieniacie od razu olej, jak ma z małym przebiegiem, nie dymi, wymieniacie rozrząd, wymieniacie olej, czyścicie smok i ten samochód jeździ. I on bardzo mało pali, jest dynamiczny. No kultura pracy trzycylindrówki, ale naprawdę nie ma co wieszać psów. Ja się, ja się tego silnika nie boję, nie?
Ogólnie tutaj tutaj wszystkie silniki malo, mało palą, bo i diesle będą mało paliły, bo tam nawet poniżej pięciu litrów można zejść.
Tak, jest lekki. I ta benzyna też tam szóstkę maksymalnie pali, nie?
Tak. Dynamika jest wystarczająca w tym aucie.
E, tak, jest bardzo dynamiczny, fajnie się wkręca na obroty i tak dalej. E, jest taki umiarkowany, cichy.
No przez to, że ma trzy gary, on nie ma takich oporów też, nie?
No, y, kupcie z jak najmniejszym przebiegiem i z historią, nie? Żeby to było coś tam robione. Jak ma wymienione co dwadzieścia tysięcy, to bez sensu.
To jeszcze nawiniemy dwa słowa, nawiniemy dwa słowa o skrzyniach jeszcze.
No. A.
Skrzyń było kilka w tym aucie, tu akurat mamy pięciobiegowy manual. Były też sześciobiegowe automaty, sześciobiegowe manuale w mocniejszych wersjach i była jeszcze skrzynia zautomatyzowana.
Ta zautomatyzowana ma coś takiego, że ona, no to jest robot, nie? Jest taka przystawka z gruszką, która steruje sprzęgłem
Tak. No to jest coś takiego, jak kojarzycie, nie wiem, stare Fiaty.
i jedziecie o tak.
Tak, stare Fiaty, czy tam w Hondach, w U F O chyba tak było. Te, tak, to jest po prostu manual z dołożoną hydrauliką, żeby tym sterować.
I tak. Sprzęgło wam wyciska ten. E, ta skrzynia ma takie plusy, że dalej auto nie ma strat, czyli nie ma konwentera i tak dalej, mało pali. E, mało pali, jest dynamiczne, no ale niestety głowa wam lata przy zmianie tych biegów, nie?
Znaczy no, To nie jest prawdziwy automat, tak? To jest normalna skrzynia, która po prostu jak biegi będzie zmieniała, to będzie coś takiego. To jak ktoś narzeka, że D S G mu szarpie, to niech pojeździ taką skrzynią, to zobaczy.
Znaczy tutaj po prostu on wysprzęgla i długo czekamy, aż wbije bieg, nie?
Tak.
I dlatego.
Także tutaj no, z tą zautomatyzowaną to ja bym się tak zastanawiał, ale czy manuale, czy automat zwykły jak najbardziej można wziąć.
Jak ktoś musi mieć automat, to może jeździć tym automatem. Tutaj w tym tej nakładce puszcza tylko po jakimś czasie gruszka za pięćset złotych, która trzyma ciśnienie, wymieniacie tą gruszkę i jeździ dalej, bo tu się nie ma co zepsuć w tej skrzyni. Oprócz no, no, zwykłego sprzęgła, ale ono też się mniej zużywa przez to, że komputer steruje.
Ogólnie silnik wydawałoby się, że jest skomplikowany, ale tu nie ma jakichś tam komplikacji wielkich. Tak jest, jest turbina, jakaś tam sonda, kawałek do lotu, parę czujników, tutaj nie ma nic takiego strasznego, także też mechanik, który wam wcześniej Golfa naprawiał, to myślę, że sobie poradzi z tym silnikiem, żeby tutaj przeserwisować, więc nie ma się co też naprawdę bać tych samochodów pod tym względem. Już czasy się też zmieniają, mechanicy coraz nowsze auto robią, więc nie bójmy się i nie jeździmy tylko Audi.
Dostęp jest w miarę, dostęp w miarę jest okej, no.
No nie, tu miejsca, miejsca w miarę jest.
Motoryzacja nie kończy się na Audi, Volkswagenie i Hyundaiu.
Alternator w miarę jakoś tam idzie wyjąć, więc nie ma, nie ma tragedii naprawdę.
Hmm.
To auto jest tak proste, że nawet hamulce są w nim proste. No i ile z przodu mamy normalne tarcze,
Ale są małe, bo jest lekkie auto. Dobrze hamuje.
ale są wielkości podobne jak w Mazdzie sześć, która jest dwa razy większa od niego. Ale z tyłu mamy bębny.
Tak jak w Capturze.
No, renówki pięćset, nie, pięćset chyba też ma tak, ale ogólnie właśnie tutaj są bębny pozakładane.
Nie wiem, czy pięćset ma. Fiat ma chyba z tyłu tarczę.
No
No oczywiście beleczka z tyłu.
tak, no najprostsze zawieszenie jakie może tylko być, czyli pojedynczy wahacz yy, z przodu, belka z tyłu, tarcza z przodu, bębny z tyłu, tyle, tutaj nic.
Patrzcie, jaka skomplikowana klapka paliwa. Z listwy.
Tak, bo tutaj, tak, bo jest, jest podzielona do, ly, do lysztwy.
Liszt. A, no i co jeszcze? Patrzcie. Widzieliście? Dawno już w nowych samochodach tego nie ma.
Prawdziwy zamek, nie?
No.
No. Dobra, jedziemy na jazdę próbną.
Ruszamy sobie.
Nie będziemy tutaj żadnego dźwięku silnika sprawdzać, bo właścicielka zawału by dostała.
Eee, tak, wrzucamy bieg, ruszamy.
Więc nie ma sensu.
Niby rusza z samego sprzęgła, ale ogólnie gdzieś pod górę czy coś, on nie ma takiego dużego momentu obrotowego, bo są trzy cylindry i musicie na takim gazie ruszać i wtedy czujecie taki każdy cylinder jak się ten... No to jest norma w trzycylindrówkach. One mają zalety, bo mniej palą, fajnie się wkręcają na obroty, są takie chętniejsze do jazdy, no bo jest tych cylindrów mniej, ale ruszanie pod górkę, ruszanie gdzieś tam takie, wiecie, no to takie trochę ślizgające sprzęgło musicie zastosować.
Czy moim zdaniem trzycylindrówka ma dużo większy sens, jeżeli mamy układ hybrydowy. Bo ten silnik elektryczny, tak, bo ten silnik elektryczny wspomaga trochę tą spalinówkę i to wtedy naprawdę lepiej działa.
No i automat. Ono się robi żywsza.
No dzisiaj nie będziemy egzaminu akurat zdawać.
Zawieszenie jest tak, powiem wam, na dziurach wybiera mało. Jest takie sztywnawe. Yy, nie jest głośne, ale jest takie, że na dziurze przejeżdżacie tak.
Znaczy ono jest miękkie, bo się ten samochód wykłada mocno.
Ale ogólnie patrzcie, tak. Znaczy, nim ciężko nawet tak skręcić, bo jest długi strasznie.
Zaraz będziemy w tych barierkach siedzieć.
Nie, ale patrzcie, jak się kiwa.
No ono jest miękkie w tym sensie, że się wygina, ale dziur nie wybiera jakoś dobrze.
No. No jest takie dziwne, no.
Czuć wszystko, nie?
Bardzo dziwne jest to zawieszenie.
Sztywne, to już niechby przynajmniej się dobrze prowadzi. Znaczy, on się prowadzi tak poprawnie, jedzie tam gdzie chcecie, nie? Nie ma jakichś tam problemów, ale o tutaj na już jakichś takich wybojach y, większych, to o tak, cały, cały lata góra, dół taki, czuć, że jest miękki, ale jak przejedzie się przez taką drobną dziurę, to nic nie wybiera, jest sztywno i tłucze. Dziwnie, bardzo dziwnie. No i tak, mamy dwójeczkę, do pięćdziesięciu się rozpędzimy i wkładziemy i on naprawdę odjeżdża. Już nie ma terenu zabudowanego. Jesteśmy w lesie, ale powiem wam, <laughs> że jak na taki lekki samochód sto dziesięć koni, ona ma sto trzydzieści, powiem wam, że to jest sto trzydzieści, to już naprawdę jest taka miejska popierdalaczka trochę.
Znaczy ja pierwsze co wsiadłem do tego samochodu, bo ja pierwszy raz w ogóle tym jadę.
Bo jest lekki i ma turbo i...
Wsiadłem i zapytałem się, czy to ma sto trzydzieści koni, bo naprawdę to ciągnie, nie?
A on ma sto dziesięć, nie?
No.
Więc ta sto trzydzieści to naprawdę jest czym jechać. Fajnie, że jest pięć biegów, te biegi są dłuższe, wiecie, nie jedziecie jak w takim beznadziejnym silniki, samochodem z małym silnikiem i szóstką skrzynią, że napierdzielacie cały czas tymi biegami. Tutaj macie trójkę i na tej trójce jedziecie od pięćdziesięciu, od skrzyżowania w zasadzie, od wjazdu na skrzyżowanie do stu dwudziestu na godzinę jedziecie sobie na trójce. I, i tutaj tak, który bieg nie włożycie, to ten samochód daje radę przyspieszyć i nie zdycha, nic mu się nie dzieje, nie? Piątkę jak sobie włożycie na trasie, na autostradzie czy gdzieś, no to też ma niskie obroty, nie jest głośno, mało pali, to piątka jest długa, także ja z tej skrzyni biegów jestem bardzo zadowolony. Fajnie się wrzuca biegi tak precyzyjnie, yy, dosyć krótki ten skok tego lewarka, także tutaj tak.
Nie trzeba jak w jakimś Jelczu starym, jak kierowca P K S u.
Zmiana biegów to jest przyjemność. Układ kierownicy jest taki... On w ogóle to jest wspomaganie elektryczne. Jak jechaliśmy tam powoli, to dużo trzeba było się nakręcić, żeby coś zrobił, ale jak jedziemy już szybciej, to minimalne ruchy i, i gdzieś tam zmienia, zmienia, zmienia tor jazdy. Także wszystko jest tak poprawnie. Powiem wam tak, jeśli nie musicie mieć kap-, Captura, albo na przykład gdy Captur wam się nie podoba znaczek czy coś, a chcecie mieć inny samochód, to uważam, że Citroen jest fajniejszy niż Fiat. Peugeot dwa tysiące osiem jeszcze mi przychodzi do głowy, ale Peugeot, bo też możemy zrobić test Peugeota dwa tysiące osiem, ale Peugeot ogólnie, y, jest taki nudny, taki jak Skoda albo Volkswagen, tam totalnie nic się nie dzieje, a to jest samochód, w którym coś się dzieje, taki inny.
Będą gadać zaraz, że na Orlen zajechaliśmy. No sorry, taka stacja po drodze jest.
Nie, na Orlenie tylko zawracamy.
<laughs> No i dwuja gaz opór.
Nie, no jedzie to. A ja patrzyłem, czekaj, on ma osiem dziewięć? Ta stutrzydziestokonna wersja ma chyba gdzieś dziewięć sekund, osiem dziewięć, coś takiego, więc to jest naprawdę dobry wynik, on jest naprawdę mega dynamiczny, nie?
Bardzo fajnie się jedzie. No, jedziecie sobie normalnie trójką, tam sześćdziesiąt, dajecie gazu i już wam głowa odskakuje, bo, bo jest lekki, on przyspiesza i fajnie, że są te trzy cylindry, on jest naprawdę taki żywy, narowisty, fajny jest ten silnik. Fajnie się, się, znaczy jeździ się, powiedzmy tak, zmieniłbym tu zawieszenie na takie powiedzmy z Peugeota dwieście osiem, takie normalne i to by był fajny samochód. On jest teraz taki za miękki.
No powiem wam dwieście, właśnie tak porównując do dwieście osiem, to dwieście osiem się zajebiście prowadzi.
No to jest hatchback, miejski samochód.
No,
No, jakby to było właśnie takie zawieszenie sztywniejsze, nie kładzące się, znaczy no może kobiecie jest fajnie, ale dobra, jak jest miękki, to przez te dziury jak przejeżdżamy, niech on trochę wybiera, tu nie ma małego profilu i tak dalej. A tu jest taki dziwny, no taki ponton.
no tak, tak bym, tak bym to porównał.
Citroen. Ale nie jest to jakoś bardzo komfortowe. On jest miękki, się kładzie, ale nie jest to komfortowy wóz. Znaczy, no taki kurczę, nie wiem. Hyundaiem na przykład mi się też lepiej jeździło, bo tam było troszeczkę sztywniej, ale miałeś większe panowanie i mam wrażenie, że mimo sztywniejszego zawieszenia lepiej wybierał dziury i ciszej pracował.
A tu jeszcze ciekawa rzecz jest, zobaczcie, prawdziwy kluczyk jest.
No.
A to akurat niedobrze w sumie.
A tu w ogóle jeszcze było takie zawieszenie, może trochę podratować. Było tutaj też takie zawieszenie aktywne troszeczkę, elektrohydrauliczne, może ono coś tam trochę wnosi do sprawy, ale nie wiem, nie jeździłem z takim.
Na pewno wnosi tyle, że amortyzatory będą drogie.
No, a tu już nie będziecie kupować nowego samochodu, także to będzie problem.
Ale to spoko, bo amortyzatorami to jest taki temat w każdym samochodzie, że można wypieprzyć je i założyć zwykłe.
Założyć zwykłe.
No, tak na przykład jak Audi ktoś kupuje, bo musi koniecznie Audi mieć.
Eee... Ty, a dawaj się tak poruszaj na boki, patrzcie, w trakcie jazdy się normalnie kołysze.
No. Na przykład jak Audi ludzie kupują, to z miechami, no nie, na pneumatycznym zawieszeniu i to się rozpada, później to co się robi?
No, już bardzo miękki.
Wyrzuca to, zakłada zwykłe i tak samo będzie można zrobić tutaj.
I tak samo nie działa.
No.
Eee, no co, dobra, podsumowując, fajna skrzynia, w silnik, nie wieszałbym psów na Puretechu, tylko kupił po prostu sprawdzony.
Znaczy, musi być odpowiednia kultura serwisowania przy tych silnikach, nie?
Tak. I one we Francji naprawdę wiedzą, co z tym robić i te silniki jeżdżą. I on jest fajny, dynamiczny, mało pali i naprawdę jedzie, nie? Także ja jestem, mi się podoba ten silnik.
Znaczy wiecie, no to nie jest wyścigówka, jeżeli chcecie się ścigać od świateł do świateł, no to nie, ale do takiej normalnej jazdy, no to myślę, że tak.
Ale jest taki dynamiczny właśnie po mieście, on... Chcesz gdzieś przed światłem odjechać, to nie czekasz jak w Hyundaiu, tylko dajesz i odjeżdżasz, nie?
Ważne, że to jest jednak turbo i on ma ten zapas momentu, bo ja teraz ostatnimi czasy na co dzień jeżdżę Mazdą sześć dwa zero benzyną wolnossak i tam po prostu wyprzedzanie czy coś to jest męka.
Tak, ja też jeździłem przecież tym i dwadzieścia to po mieście, wiecie, chcecie przed, nie wiem, przy, przy, światło się zmienia, już wiedziecie, chcecie przyjechać szybko, tutaj dajecie gazu, przejeżdżacie, a tam nie ma mowy, zanim, wiesz, zmienisz bieg, zanim coś tam, ten silnik się wkręci na obroty, bo trzeba go katować i to jest lipa, nie?
Bo trzeba to kręcić wysoko i tak dalej, nie?
Auto na pewno wygląda ciekawie, Ciekawie jeździ inaczej, nie uważam, że trzeba się go bać.
O, zobaczcie, jaką drogę teraz mamy.
Dla,
Po czymś takim jedziemy, to nas trochę wytelepie, nie?
dla niewysokiej kobiety uważam, że fajny wóz. Zwykła, w ogóle do zwykłej pięćsetki porównywać to, to jest przepaść, to jest kurde Mercedes S klasa.
Nie, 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 nie. Zwykła pięćsetka to już ustaliliśmy, że to jest Seicento, to jest w ogóle inne auto, także
No. Także powiem wam, na pewno fajniej się jeździ niż Yarisem, na pewno się jeździ fajniej niż jakimś Polo, yy, Audi A jeden czy coś takiego, także, także, także
no jest, jest to auto inne, więc jeżeli się komuś taki samochód podoba, nie przeszkadza to wnętrze.
ma dużo fajnych rzeczy, ta kierownica spłaszczona u dołu, u góry, u dołu, ten, ten ekran, no jest inne, nie? A nie jest drogie, więc czujecie, że macie wóz naprawdę mega aktualny, takie jak wychodzą, będzie długo jeszcze aktualny, bo tu jest naprawdę napchane, tak nowocześnie zrobione.
Tak. On bardzo, bardzo świeżo wygląda, ten samochód wygląda, jakby dopiero z salonu wyjechał, tak?
Tak. Nie zestarzeje wam się i wszystko jest git.
Więc, więc przy odpowiedniej kulturze serwisowania, minimum dbania o ten samochód, można polecić, jeżeli ktoś chce coś innego, no to my po prostu polecamy, także yy, dzięki za uwagę i oglądajcie. I on piątkę pokazał, ja szóstkę pokażę.
Now it's bills, traffic, deadlines, and gray. And the mirror shows lines I didn't ask to wear.